I witam wszystkich w kolejnym odcinku, zagramy w Sacred dwa i w dzisiejszym odcinku to włączyłem pauzę, wykonałem sobie trochę misji pobocznych, najmniej tą misję na tej wyspie. Pokonamy tego bossa takiego śmiesznego.
I cannot.
O, co to mnie tak pięknie tutaj zmuliło? Kurde, to są same jakieś, nie wiem, żółwie, wszędzie są żółwie, szczury i... i nie umarli. <laughs> O, mnie kurde żółw tutaj spowolnił. Dziadyga. Łuska, coś do jakiejś misji? Nie ma jakiejś misji, więc jest git. Yy, ogólnie co mogę powiedzieć? Pomalutku yy, już tutaj yy, wracamy, czyli kończymy serię Sacred. Ale tylko z podstawki. Został jeszcze dodatek, więc spokojnie, spokojnie. Jeszcze tutaj sobie pogramy. Okej, tutaj coś widzę jest. Okej, ten zrobił tak. Najlepiej.
Your death is of no importance to me.
Pozabijał to wszystko.
You know how to die.
Dopiero wtedy zaczął walczyć z tym potworem.
No one can stop me.
Bo mi zaraz naszą Angelinę, Jo, Julie pozabija.
Who's in charge here?
Gincie.
Get out of my way, animal.
Witaj. E, dotarłeś zbyt daleko, twoja podróż kończy się tutaj, będzie to bolesny koniec. Come on.
Give me all you've got. Come on again. Take
Giń. Jak najszybciej, najlepiej. Super.
Well done, player.
I to w sumie mi się podobało najbardziej. Gdzie mamy teraz się udać? Udamy się z powrotem. Z powrotem do miasta. Władcę trucizn tutaj już pokonaliśmy.
Another village.
Tak. Został ten medalion. Delikatne zamówienie. Dobra. Gdzie jest ten medalion?
Ah, wonderful. I hadn't expected to meet you.
Czy to będzie gdzieś daleko? Czy to będzie gdzieś blisko? Zaraz wszystko się okaże. Poczekajcie, najpierw tutaj sobie zmienię. Pięknie. O.
This has to be a very special item.
Co to jest?
This has to be a very special item.
No ja wiem, że to jest This is a very special item.
This has to be a very special item.
No to to ja wiem, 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 stary. Musisz mi mówić. Ale dobra, na razie weźmiemy. Posprzedajemy te rzeczy plugawe. Cyk. Co to jest za naszyjnik? O, punkty życia, aż o stówę zwiększa, ale to później. Dobra. Wypadałoby wziąć naszego y, ogara. Gdzie jest nasz ogar? Jezus, tak? Serio?
Gdzie jest ogar? Ogar, chodź tu. Cip, cip, cip. Dobra, i lecimy, lecimy, kurwa, tutaj. Kapitan błękitnego tego, ale gdzie to kurczę jest? Ten cały kapitan. Jakbym wiedział, to bym, kurczę, od razu polazł, ale dobra, walić to na razie. E, lećmy może, zróbmy... O, to. To misja przy okazji. To jest nasza wyspa Driady. Tak można by to powiedzieć. Jakieś roślinki, nie roślinki. Tu jakieś kurde drzewołazy, drze nie drzewołazy. Są jakieś pantiery. Giń, pantiero. Czy wy to widzicie, jak to do niej podskoczyło? Jakie to jest kurde niebezpieczne. Dobra. Jeden już tutaj umiera. O, już leci tutaj kolejna roślinka śmieszna. Come on, pantiero. No, giń. Dobra. Znaczy no... Coś tak, tak to wyszło super, że chyba nic tutaj nie mam. Dobra, z tej może coś będzie. Pantiery. Co ten kurde drzewołaz? Aha. Gincie, gincie, też drzewołazy. A. A tutaj. Okej. Gdzie my jeszcze dalej możemy iść? Możemy tutaj tego zabić? Okej, dobra. Zbliżamy się do questu głównego, więc sobie go tutaj wykonajmy. Ta roślina już mnie tutaj wkurza. Witajcie.
To arms! Kill him! Well, give it a try then. Now tell me, how do you like being dead?
Aha, no spoko, super. Eee, tych zabiliśmy. To byłoby na tyle. Ale poczekajmy jeszcze, tutaj poszukajmy tych pantier. Tutaj jeden ucieka. Kto to jest w ogóle? Czekaj, to sporało tych orków, nie orków. No nieźle, nieźle. Ale czekajcie, tutaj mamy smakołyczek dla tej panterki. Kurde, rośliny jakieś, kurde, wyskakują tutaj. Bóg wie skąd. No, chodź tutaj. Nie ty, tylko ty.
To be good for something.
No. Dobra, ale widzę, że to jednak nie ta pantera. Więc lecimy do innej pantiery. Hmm, zaraz nam zginie ta nasza łuczniczka.
I don't break for rabid animals.
Mhm, combo wombo. Okej, mamy trzy. A nam potrzeba jeszcze dwóch. No spoko. Tu jakie wielkie żółte drzewo. No jak mam się tam dostać? No jak? Jak mi takie wielkie drzewo tu stoi? No, giń. Dobra, mniej więcej. Się udało. No i gdzie teraz?
Just a scratch.
No to cofamy się. Skoro misja już została wykonana. Mhm. Z tą dupencją zaraz pogadamy. Jak widzicie, znowu mnie zablokowało, więc... Yy, więc na razie Z W. Okej, jestem z powrotem.
It's always the same.
Więc... Yy,
Villagers complaining about their inconsequential problems.
tu jest ta laska. Szybko, jeśli chodzi o jedzenie, Shiro jest bardzo niecierpliwy. No tak.
Graceful as the young shoots on a birch tree.
Ile mi jeszcze zostało? Tego. Jeszcze jeden mi został. No dobrze, myślałem, że mi został jeszcze, jeszcze jeden. To mi nagle pokazało, że, że nie. Ale dobra, więc y, szybko tutaj wbijamy. Na jakieś wzgórze. Szybko, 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 szybko.
Would you look at that? Resistance!
Okej, tutaj przejdziemy. Dobra, teraz możemy się z pewnością wrócić. O, już ta jakaś roślina chciała się na mnie rzucić. Masakra. Co z tymi kobietami? Ale okej, dobra, tu jest ten Shiro, nie Shiro.
I should be there soon.
Hello. Dzięki za twoją pomoc. Jak widzisz, Shiro już, Shiro już ślinka cieknie. A tak, to dla ciebie. Znalazłem to, gdy yy, wykrajała nerki i przez przypadek wyciągnąłem to z żołądka. Może ci się przyda.
Quest completed.
Generalski pierścień. O, słabe. Ale dobra. Mm, jest to ta laska.
You have done well. The smoke is already thinning. We now grant you permission to enter the forest. However, we would like to ask another boon of you. Several days ago, a dryad child was kidnapped by a group of brigands. This poor little girl is very dear to our hearts. Please free her from the hands of her kidnappers. Our scouts have found some of their tracks north of here.
Okej, więc teraz musimy uratować dziecko.
Defile child.
Co to jest?
They deserve to die for that.
Lungiha Eliksir wizji. Wypadałoby jeszcze zrobić ten eliksir wizji. Czemu by nie? W ogóle jak tutaj wejść? Da się tu przejść? Chyba nie za specjalnie. Ale no zobaczymy. Wypadałoby tę misję jeszcze zrobić. Czekajcie. Mamy tu jeszcze misję. Tylko gdzie i kogo mamy tu zabić? To jest pytanie za sto punktów. Tego to i które to nawet ja nie wiem. Niby mi to pokazuje gdzieś tam tutaj na północ gdzieś. Ale no, sam nie wiem. Dobra, na razie weźmy.
Now it's my
Miał, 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 miał. Dobra, weźmy energię T, która znajduje się tutaj. Dla naszej pięknej dziewczyny aż wiadro energii T pewnie się zamieni znów w jakiegoś tam stwora, nie stwora. Super.
That time to die.
Okej. Zabijamy te pająki, nie pająki. Zmutowane. Wielki pająk. Giń. Pająku. Kurczę, medalion gniewu poszedł. Padła mi laska. No cóż, trudno. Chociaż ja nie będę musiał się przejmować zbytnio.
Death to those who try to stand in my way.
Ile tych jeszcze tych zmutowanych rzeczy tutaj jest?
You can't defeat me.
No come on, gin, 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 gin.
Don't bother giving up.
Te pajączki też gincie najlepiej. Tu jeszcze został. O, o ten szczur jakie tutaj triki robi, trikasy. Frykasy. Gin, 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 gin.
That's all you have to offer? That's all you have to offer?
No jeszcze jest pantera.
That's all you have to offer?
No, pięknie.
Now it's my turn.
Oho.
This has to be a very special item.
Dobra. Zmutowany szczur. Jeszcze jeden zmutowany szczur. Gdzie on może być? Tu jest. Kurde, pająk. Gin. No. Dobra. Wszystko padło pięknie, ładnie. Zabiliśmy te szczury.
No spoko, pokonałem te szczury i co? Misja wykonana? Misja wykonana bodajże. Nie, bodajże tak. Więc dobra, lecimy do przodu. Tylko że tam ta laska nam padła. No ale cóż, takie życie w Ankarii, więc nic na to nie poradzę. Więc teraz czym prędzej uciekajmy od tych zwierząt, bo są naprawdę straszne.
Give me more, you meathead.
Give me more, your meathead. Okej, okej, nigga. Spokojnie, spokojnie, jak na wojnie.
Yes, fight for your life.
Tu pierdzielnie, tam pierdzielnie i znowu spokojnie. Dobra, dobra, tu coś mamy.
Can't be far now.
You freed us. Therefore, we owe you. Lead the way. We will help you. Our swords are yours.
Well, okay. The more swords, the better.
No spoko, ciekawe czy, czy ci orkowie mi padną szybko, czy nie padną. Kto tutaj jest w potrzebie? Znajdź i uratuj zaginioną e, łowczynię. Mam nadzieję, że pomożesz mi poradzić sobie z pewnym problemem. Najwyższa kapłanka głównej świątyni Kybele czeka na ofiary potrzebne do najbliż- najbliższego wyświęcenia kapłanów. Wysłała po nie łowczynię. Ale było to już dwa dni temu i od tego czasu ślad po niej zaginął. Naprawdę potrzebuję tych ofiar. Poproszono mnie o znalezienie łowczyni i ofiar. Czy uczynisz mi honor i dotrzymasz mi towarzystwa w drodze? No, spoko. Mam nadzie- mam nadzieję, że mi nie padniesz. Zróbmy tutaj szybki ten. Zabij stare dzikie koty. Zwierzęta są jak ludzie. Jedni i drudzy, kiedy się starzeją, stają się agresywni i uparci. Dzikie koty nie stanowią tu wyjątku. Tak, dobra. Zabiję te dzikie koty, tylko na razie gdzie mam... Bo zaraz mi ta laska padnie, więc musimy ją po prostu tutaj odeskortować. Tak w te miejsce, tak w te miejsce. Więc znów się cofamy. Odeskortuję ją i zakończymy odcinek. No come on, szybko. Ho, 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 drzewce tutaj. Duch drzewa. To powinno się nazywać drzewce, nie duch drzewa. Kto teraz w grach nazywa, na, mówi na drzewce duch drzewa.
I didn't even feel that.
Ho. No w sumie drzewiec to chyba taki duch drzewa. Jeśli dobrze rozumiecie. Super, kapłanka mi zmarła.
No one can
Jej! Jak ja to kocham. Ni z gruszki, ni z pietruszki miała sto procent życia.
Życie. Tyle mogę powiedzieć.
I'm still alive.
Więc dobrze, to będzie na razie koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.